Twoje Radio. Twoje Radio.
Twoje Radio.
93 FM.
93 FM.
Ziemia to nasz dom. Dom, o który nie dbamy. Opamiętaliśmy się stanowczo za późno. Teraz nie walczymy o szczęśliwą przyszłość, a o każdy następny dzień. Jutro to najbardziej odległa przyszłość, jaką możemy ujrzeć. Nuklearna zagłada zabrała nam wszystko, albo prawie wszystko.
I tyle, drodzy Państwo, zostało z naszego pięknego miasta. Właśnie odczytuję oficjalny komunikat festiwalu OldTown. Mamy rok 2117. Nie ma państw i granic, a cały świat znalazł się w ruinach po wojnie nuklearnej. Gdzieniegdzie można natrafić na samotnego i zagubionego wędrowca, chociaż częściej widuje się tu mutanty.
I dzięki temu nie musieliśmy się specjalnie charakteryzować. Witamy i zapraszamy na największy w Europie festiwal postapokaliptyczny OldTown.
No dla nas to jest faktycznie dom. Ludzie tutaj przyjeżdżają i mówią, że wreszcie są u siebie, że wreszcie tutaj dotarli w ich miejsce.
Zgadza się. No tutaj przeżywamy różnego rodzaju zabawy, od imprez wieczornych poprzez warsztaty, prelekcje, które odbywają się w barze i za nim. Każdy z tych miast tutaj rozpisanych i kilometry oddzielone od OldTown to są osoby, uczestnicy, którzy właśnie stamtąd do nas przyjechali. Mamy Tel Awiw, jest Greifswald, Helsinki, Moskwa jest nawet. No i takie smaczki jak Zakonki czy Łyżkon. To są imprezy zaprzyjaźnione, również postapokaliptyczne, od nas tutaj z Polski się wywodzące.
Drodzy Państwo, wielki uczony Albert Einstein rzekł kiedyś: nie wiem, jaka broń zostanie użyta w III wojnie światowej, ale czwarta będzie na maczugi. Sądząc po tym, co dzieje się na festiwalu OldTown, nie do końca tak to wygląda, Albercie. Tyle mam do powiedzenia. Ze mną jest oczywiście dzisiaj Mateusz Warianka, który gdzieś tutaj zniknął, ale nie traćmy nadziei. Na pewno teraz w tej chwili zbiera w pocie czoła super materiał, który później Państwo obejrzą.
Przed nami festiwalowa fura, całkiem niezła.
No, trochę nas to kosztowało pracy, bardzo dużo pracy nad tym, żeby w ogóle go uruchomić. Ale tak, jak się już go odpali, to mruczy prześlicznie. I został pomalowany też przez nas na naszym warsztacie, który dostaliśmy udostępniony przez MPGK Stargardzkie.
Okazuje się, że zombie żyje. Teraz jesteśmy chyba w najwyższym punkcie widokowym Old Festiwalu, Old Townu. W zasadzie na jakie potrzeby zostało stworzone to miejsce?
Mówisz o tej wspaniałej wieży. To ja zacznę od tego. Witam Old Town! Witam was, zombie, chociaż wielu uważa, że jestem reinkarnacją Kasy Kasowskiego. Old Town jeszcze nie zaproponowało mi tutaj niestety koncertu, ale nasza wspaniała wieża to wieża na gównie.
Jesteśmy teraz na arenie Old Town, w miejscu, w którym odbywają się najważniejsze eventy. Tutaj odbywają się prelekcje przedlarpowe, które mają pomóc graczom wczuć się w ich rolę.
Jest masa ludzi, zgranie tego wszystkiego tak, aby zrobić z tego grę ciekawą i przede wszystkim kontynuowaną, żeby ten wątek cały czas był kontynuowany, to jest nie lada wyzwanie dla całej, całej ekipy. Ukłon w ich stronę, bo są najlepsi w Polsce.
Old Town to nie tylko, jak się okazuje, dobra zabawa, ale również udzielacie się charytatywnie podczas tegorocznej imprezy.
Tak, no przyświeca nam takie hasło, że po apokalipsie też jest miejsce na dobro. W tym roku po raz pierwszy organizujemy takie wydarzenie, podczas którego zabieramy z naszego miasteczka auta, zabieramy motocykle, zabieramy świetnie ubranych ludzi i jedziemy z tym wszystkim do Stargardu, gdzie w sobotę od południa na Placu Wolności będziemy przeprowadzać zbiórkę charytatywną dla Kubusia Laskowskiego.